W naszych paschalnych spotkaniach jesteśmy coraz bliżej samej Paschy. Posłuchajcie. Mojżesz zwołał wszystkich starszych Izraela i rzekł do nich: Odłączcie i weźcie baranka dla waszych rodzin i zabijcie jako paschę. Weźcie gałązkę hizopu i zanurzcie ją we krwi, która jest w naczyniu, i krwią z naczynia skropcie próg i oba odrzwia. Aż do rana nie powinien nikt z was wychodzić przed drzwi swego domu. A gdy Pan będzie przechodził, aby porazić Egipcjan, a zobaczy krew na progu i na odrzwiach, to ominie Pan takie drzwi i nie pozwoli niszczycielowi wejść do tych domów, aby was zabijał. Przestrzegajcie tego przykazania jako prawa na wieki ważnego dla ciebie i dla twych dzieci. Gdy zaś wejdziecie do ziemi, którą da wam Pan, jak obiecał, przestrzegajcie tego obyczaju. Gdy się was zapytają dzieci, cóż to za święty zwyczaj, tak im odpowiecie. To jest ofiara Paschy na cześć Pana, który w Egipcie ominął domy Izraelitów. Poraził Egipcjan, a domy nasze ocalił. Lud wtedy ukląkł i oddał pokłon. Izraelici poszli i wypełnili przepis, jak nakazał Pan Mojżeszowi i Aaronowi, tak uczynili. Przed chwilą odczytałam opis pierwszej Paschy. Opis skrócony. Jeśli ktoś chciałby przeczytać, jak dos- dokładnie wyglądała ta noc, noc przejścia, to zachęcam zajrzeć do Księgi Wyjścia. Samo słowo Pascha znaczy właśnie ominąć, ochraniać, przejść obok. Tak też zrobił niszczyciel. Pod tym określeniem uważa się, że był właśnie anioł, który był wysłany przez Boga. To nie Bóg osobiście przechodził przez Egipt, ale robił to anioł, który, jak czytamy w opisie, zabijał wszystko, co było pierworodne, poza osobami z Izraela, których odrzwia były oznaczone krwią baranka paschalnego. Pascha to noc, dzieje się nocą. Jest to noc ucieczki, noc pośpiesznego posiłku, noc wielkich dzieł Bożych.
To wszystko, co się wtedy wydarzyło, miało tak ogromne znaczenie, taką wagę, że Izraelici żyli tym wydarzeniem przez kolejne wieki. To było coś, co mieli przekazywać sobie z pokolenia na pokolenie, opowiadać sobie, do czego wracać, właśnie jako do momentu, kiedy Bóg okazał moc swojego ramienia, wyprowadził ich z niewoli. Baranek, który pojawia się już w tym, w tej pierwszej passze, był zapowiedzią baranka, który miał nadejść później, który miał być złożony w ofierze doskonałej. Wiemy, że wydarzenia przejścia Chrystusa przez śmierć dokonywały się właśnie w czasie święta Paschy. Już Jan Chrzciciel, kiedy rozpoznał Jezusa, nazwał go barankiem Bożym. My też w Kościele używamy tego określenia, mówiąc o Jezusie, że jest barankiem. To On został złożony w ofierze jako przebłaganie. Tak o tym mówimy. Ale jego wartość tej ofiary jest nieporównywalna z wszystkimi, które wydarzyły się wcześniej, ponieważ tamte trzeba było powtarzać. Rokrocznie odbywała się Pascha, kiedy zabijano baranka paschalnego. Chrystus umarł tylko raz. Zrobił to z własnej, nieprzymuszonej woli. Jak sam mówił, nikt mu życia nie zabrał, on sam je oddał. I jako jedyny, ponieważ jest Bogiem, miał też moc to życie na powrót odebrać. Tak, sensem tego, co się wydarzyło, było ofiarowanie życia nam. W liście do Hebrajczyków czytamy takie słowa, że krew Chrystusa, którą my jesteśmy pokropieni, przemawia głośniej niż krew Abla, zabitego niewinnie przez brata. Moc krwi Chrystusa, y, którą y, możemy spożywać, chociaż jest to rzadko naszym doświadczeniem, mało kiedy mamy możliwość przyjmowania Komunii Świętej pod dwiema postaciami. Wierzymy jednak, że cały Chrystus jest obecny w Komunii Świętej. To właśnie ta krew nas chroni. To jest krew, która jest nazywana ceną naszego zbawienia.
Pięknym tekstem, który jeszcze pogłębia duchowość związaną z krwią Chrystusa, jest litania do krwi Chrystusa, do której serdecznie zapraszam, żeby się z nią zapoznać, ale też katecheza chrzcielna świętego Jana Chryzostoma, który mówi o mocy tej krwi. Jest ona odczytywana w ramach liturgii godzin w czasie Triduum Paschalnego. Izraelici podlegali wciąż opiece aniołów. Anioł nie tylko przeszedł przez Egipt, żeby umożliwić Izraelitom ucieczkę, ale także był na czele wojsk izraelskich, jako słup ognia w nocy, jako obłok za dnia, żeby ochraniać ich tyły. Czyli aniołowie towarzyszyli też Izraelitom w czasie przejścia przez Morze Czerwone, co jest jakby dopełnieniem też wydarzeń paschalnych. Jest to jeszcze inne przejście z jednego brzegu na drugi. Aniołowie wciąż opiekowali się narodem wybranym. Dzisiaj zachęcam do może trudnych pytań, które warto sobie zadać. Czy doświadczyłem kiedyś w swoim życiu takiego granicznego wydarzenia, kiedy otarłam się o śmierć? Kiedy mam wrażenie, że krok dalej i mogłabym już nie żyć, mogłoby mnie nie być. Czy mam takie doświadczenie? Czy rozumiem, dlaczego Bóg chciał, żebym dalej żyła? Co się wtedy takiego zadziało, że jednak, że jednak jestem? Jaką wartość ma moje życie w oczach Boga, ale też czy ma wartość w moich oczach? Czy potrafię cieszyć się życiem? Czy za nie Bogu dziękuję? Czy uważam je za dar, jako coś, co, co mi się nie należy samo, samo z siebie? Też w żaden sposób nie mogę na nie zasłużyć, a jednak Bóg chce, żebym żyła.